Pomoc drugiemu człowiekowi to jeden z największych darów. Właśnie z taką ideą gmina Świątki ponownie przyłączyła się do wspólnego grania z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Impreza tradycyjnie odbyła się na terenie Gminnej Biblioteki Publicznej w Świątkach.
Niesiemy bardzo dumnie serca orkiestry i swoje własne serca otwieramy na tą po prostu pomoc. Otworzyliśmy swoje umysły i pomagamy, pomagamy i myślę, że to nie jest ostatni rok, kiedy włączymy się w tą wielką orkiestrę.
W trakcie 33. finału WOŚP w bibliotece w Świątkach na mieszkańców gminy czekała prawdziwa moc atrakcji. W tym roku na scenie wystąpili m.in. zespoły Piach, GoldenEye, Folkownia i Łukasz Jędrys. Na scenie nie mogło również zabraknąć występów artystycznych dzieci i młodzieży z miejscowego przedszkola i szkoły. Organizatorzy oprócz dobrej zabawy nie zapomnieli o tym, co najważniejsze, czyli o zbiórce. W trakcie wydarzenia mieszkańcy mogli wziąć udział w kiermaszu ciast, a także wylicytować fanty podarowane przez mieszkańców, a także vouchery od lokalnych przedsiębiorców.
Najważniejsze jest, jak są dzieci zdrowe, tak? To jest chyba największe szczęście i dlatego warto pomagać, żeby wszystkie dzieci miały uśmiech na twarzy.
Generalnie no, zawsze warto każdemu pomagać, tak? Szczególnie dzieciom, no, bo nigdy nie wiadomo, kogo co czeka. Nie? A dzieci potrzebują pomocy, czy u nas no, na całym świecie, no, także wydaje mi się, że trzeba pomagać.
Dobre to jest.
W trakcie 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w całej Polsce pieniądze zbierane były na onkologię i hematologię dziecięcą. Sztab w bibliotece w Świątkach zebrał prawie 27 tysięcy złotych.